Hej, Aga.
Paweł Eevee.
Eevee?
Oj, podrzuciłam tego Pokebola, a nie rzuciłam. <laughs> Jest Eevee. A zimno.
Zimno, ale jest Eevee!
<laughs> Przed chwilą było ciepło.
Dajesz. Dajesz. O nie, uciekła!
No dupa.
Uciekła nam!
Nie, nie, jeszcze nie uciekła. Jeszcze jest. Jeszcze chwila. No.
Ostrość. Jest!
Jest!
Jest Eevee! Tańczmy! Tańczmy! Jest Mamy Eevee!
Pierwsza Eevee po pół roku. Czy ty wykluwasz jajko?
Właśnie wykluwam jajko. Uwaga, tutaj będzie. To jest chyba 10 km, Aga.
O nie!
Uwaga.
To będzie mocny klops.
Tak, klikam. Będzie mocny klops.
No.
I yeah! Jakiś dziwny, nie znam jego nazwy, ale...
Pokaż.
O! Popatrz, pierwszy.
A, to jest Pinsir chyba.
O, Pinsir.
Pinsara wyklułeś.
Yeah! 1500! O! Dużo, to jest dużo.
Ej, no, spoko jest.
Dzięki. Yeah!
A, to opłacało się, żeby stanąć na śmietniku.
Opłacało się, ten śmietnik przyniósł mi szczęście, nie?
Słuchajcie, sprawdzimy później tą teorię jeszcze raz. Staniemy znowu na śmietniku, jak będzie się jajko wykluwało, wiecie, tak żeby się mocno je wykluć.
Tak. I zobaczymy, czy to naprawdę działa.
I zobaczymy, czy to działa. I jeżeli tak, to będziecie musieli sami tak robić.
Polecam, polecam.
<laughs> Polecam.
Teraz postaram się złapać postać jakąś, jakiegoś poksa, stojąc na śmietniku. Zobaczymy, ile będzie miał CPO. Myślę, że ten sposób jest gówno warty, bo ma 95. <laughs> Ale zobaczymy, ile ma następny.
Ale możesz od razu tam jakieś gówno znieść przy okazji.
Czekaj, czekaj, próbuję jakieś jajeczko znieść. Ale złapałem za pierwszym razem, więc kolejny boost śmietnika.
O!
To mi daje moc po prostu.
Może to działa, może to działa.
To mi daje moc.
<laughs>
Czekaj, jeszcze jednego mam tutaj. Tak zwanego Weedle. Weedle!
No to tak pasuje, nie?
Ile masz Weedle?
Robak przy śmietniku się kręci. Wszystko się zgadza.
200 coś tam Weedle. I... Czary... Mary! Uciekł mi, czekaj. No nie.
Ciśnij mocniej.
Hopla. O, on walczy ze mną. Tak! Tak! Udało się! Złapałem Weedla 129 CP. Moje największe osiągnięcie w życiu.
Ach.
Dzięki. Zobaczyłem, że jest jakiś lur i wyskoczył. Pierwszy Pokémon, który wyskoczył, to Magmar. Pierwszy Pokémon po prostu. Ciekawe, czy mi się go uda złapać, czy mi ucieknie.
O nie!
Fuck.
Radio!
Uwaga. Uwaga. Malinka najpierw wiedzie. Najpierw malinka. Teraz, Aga, jak myślisz, ultra czy greata? Ultra, ultra, no.
Od razu rzucaj dużego. Nie pierdziel się.
Fo.
Bo ci ucieknie i tyle będzie.
No, jednego złapałem wczoraj z jajka 5 kilometrów, ale fajnie było mieć więcej ich.
O, no widzisz.
Fuck yeah! Jest od razu! O, fuck. Trochę się bałem.
Musieliśmy się zatrzymać, po prostu zjechać z drogi, bo co nam wyskoczyło?
Paweł mi piszczał! Aga, Aga, zatrzymaj się, zatrzymaj się, proszę! No to się zatrzymałam, nie?
Bo kto wypadł?
No, bo kto?
Rhyhorn.
Wow.
Wow, this is...
Chcesz być taki jak on, twardy jak skała?
To jest... Chcę być twardy jak skała! Idę?
Paweł biegnie.
O! Muszę go.
Biegnie go złapać. Musiał podejść aż tam, bo inaczej by go nie złapał. W ten ciemny, znaczy jasny zaułek.
Muszę go złapać.
Tak, w ten jasny zaułek. Uwaga. Czy Paweł go złapie? Czy mu się uda? Czy będzie twardy jak skała? Udało się? Wracaj!
Fuck yeah, fuck yeah! Yeah! Mam go! Teraz jestem tak twardy jak on, czyli 375, 57 znaczy. Błagam, 9 ogonów, 9 ogonów jest. Voxel.
A ja jakiegoś kurde Pidgeotto łapię.
Czekaj. Tutaj powinien być według tego, co pokazuje. Pidgeotto?
Kurde, nie chcę go. Chcę też VULPIX, tak?
Jeszcze no VULPIX jest.
Jeszcze kawałek?
Jeszcze kawałek.
Dobrze, że za nami nikt nie jedzie, bo stoimy jak frajerzy. A może tu podjadę?
O tak, na miejscu dla tych, dla niepełnosprawnych.
No, tak.
To na pewno bezpieczne i legalne.
No, ale tu my nie sparkujemy, my tylko chwilę stoimy.
Czekaj, Aga. Czemu mi się nie pojawia? A tobie się pojawił?
Nie, a powinien tu być, rzeczywiście.
No.
Ej, dobry, to podjedziemy do tamtej jeszcze uliczki kawałek, zobaczymy.
Kawałek do przodu, okej. Potem na Władysława i tak do domu możemy sobie jechać tamtędy.
Mhm. Pewnie, że tak.
Jedź, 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 czysto, czysto.
Czysto?
Mhm.
Światła. Mam mało wachy!
Dobra.
A ty tu za Vulpixem gonisz, zaraz będzie...
Kurczę, bo...
Ło!
Ojej. Bo albo nie mam go w ogóle, albo tylko jednego, wiesz?
Zaraz... A. Zaraz będziesz ten, pchał samochód na stację.
Nie.
<laughs> Nie ma go?
Ty, nie ma go znowu. Jest! Mam go!
Jest.
O! Ale on piękny.
Dobra, awaryjne.
Ale CP! 10 CP.
Szybko. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie.
Niesamowite.
Dobrze, że w nocy jesteśmy, to chociaż nikt nas nie pogoni stąd.
<laughs> Chyba że policja przyjedzie, wtedy nas pogoni.
Chyba, że a wtedy będę uciekać. Już raptem mi się naprawił samochód.
Gocia! O!
Masz, ja jeszcze nie!
Ale ja go miałem, wiesz, ja się tak jaram, no.
Miałeś.
Nie dość, że 10.
Nie, jego też. To był jakiś jeden mój, w ogóle bardzo szybko go pamiętam, złapałam.
Tak?
Mhm.
Maryla Rodowicz! Gdzie jest? Koło Kotwicy, Aga.
Gdzie jest?
Tutaj, popatrz, tutaj, koło Kotwicy.
To muszę zakręcić?
Tak, w prawo. Nie mam jeszcze go. Jej, go, nie wiem kogo.
Dobra. To jest chyba ona.
To jest chyba ona. Tak, to ona.
To jest Jinx.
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 XXX Jinx. Dobra.
Nie masz tej typiary?
Jest, mam! Jest, pokazało mi się.
Jej pełno.
Co? 5 day strike!
Ty już 5 dni raz rzędu?
No, no.
Ja, ty oszalałeś!
Ty.
Ja mam znowu, że jeden.
Jest Jinx.
<laughs>
Włączyłem dopiero tego. Włączyłem dopiero nagrywanie niestety. Dam jej tej malinkę. Dam jej malinkę do dzioba. A ty ją już masz, tak?
Ta, bo ich, jak chodziliśmy po Sopocie, po Sfinksie, to ich pełno było obok.
Kurde. Serio?
No, one się tam rozmnażały po prostu w tempie ekspresowym. One zawsze w takich strasznych miejscach są.
Możliwe, że to dlatego, że Skoczek grał na fontannie wtedy, wiesz?
Może. Taki nasz kolega.
Nasz kolega.
DJ.
<laughs>
O, wiesz, że może to oglądać. Uważaj, co mówisz.
No właśnie dlatego to powiedziałem.
<laughs>
Bo on oglądał filmik mój jakiś i tak miał rękę na buzi, na końcówce, patrz, on tak robił.
No. On był taki przerażony tym, co ty nagrywasz.
No. 5 days streak. Ile dostałem expa?
Właśnie.
1150!
Naprawdę aż tyle?
No. 1150. Woohoo! Warto.
Nie. Też muszę mieć.
I pom, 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 pom. 124 to jest numerek w mojej kolekcji. I nawet...
Masz 124 Pokemony?
Nie, 124 numer ma ten Pokémon po prostu.
Aha.
Tak, dzięki Aga, że zajechałaś, dzięki. Myślałem, że powiesz spadaj, bo zaraz będziesz pchał samochód.
Spoko. No zaraz tak będzie, spokojnie.
Mega.
Spokojnie, waha.
Kurczę, miałem sprawdzać, czy wykluwanie jajek na
Koszu na śmieci.
koszu na śmieci to jest, to polepsza to, co wypadnie z tego jajka. No ale niestety jesteśmy w samochodzie z Agnieszką, więc nie mamy.
Nie mamy kosza na śmieci, żeby tu było obok, to by zaraz byśmy się zatrzymali, ale...
No pewnie zatrzymalibyśmy się, ale nie ma, bo jesteśmy na drodze takiej ekspresowej, że tak powiem.
Ale nie ma.
Okej, 3, 2, 1, łapki w górę otwieramy. I...
Łapki.
Uwaga! Poliwang!
Ale gówno!
Oh my god, takie coś to ja mogę codziennie sobie złapać pod akwarium, no ale nic, pamiętajcie.
Pod wanną! Pod wanną.
Pod wanną, pamiętajcie, łapki w górę, dziękuję. Wracamy właśnie do tego, wracamy właśnie do... Gdzie Aga wracamy?
Do domu?
Do domu wracamy, bo już mamy dosyć tego nocnego łapania. Wyłapaliśmy chyba wszystko, co w Gdyni było, nie?
Wszystkie Pokemony jakie były, no.
Wszystkie.
Już żadnych nie było.
Jeszcze jeden nam się pokazał Magneto po drodze, ale nie chcieliśmy już zbaczać z trasy, bo to by nas kosztowało jakieś 5 minut drogi.
A. Tak.
Dlatego żegnam się z wami. Jeśli jakimś cudem nie byliście jeszcze u Miss Agi, to zobaczcie, jak łapie Pokemony. Zmarzliśmy bardzo, ale złapaliśmy piękne okazy.
Piękne, piękne.
Ogromne, ogromne i piękne.
Warto było, warto.
Łapkujcie, subskrybujcie i dzięki. Pa! Chyba wejdę na plebanię go złapać, a ty nagrasz, co?
Nie, nie wolno. Na pewno jest tutaj?
Tak, na bank.
Jo, rzeczywiście.
Wiesz, tak z piskiem opon, dawaj.
Nie, bo tu... O, a tu teraz nie da rady wjechać.
Aha. Da radę, dawaj.
A, da radę tędy. Już jest, pokazał się.
Jest, pokazał się.
Jest! Pod kościołem!
To czekaj.
Pewnie ksiądz łapie.
Czekaj. Ty go masz? Mi się zacięło, wszystko mi się zacięło. Patrz.
Jest, jest. I Gastly, poczekaj chwilę. O, widzisz?
Jest! Woo!
Jest.
Uwaga.
Łapiemy. To jest to w ogóle ty go jakoś źle nazwałeś, to jest Prime coś tam.
Oh my god, wszystko pomieszałem, wszystko pomieszałem, przepraszam, wybaczcie mi!
Paweł, największy znawca Pokemonów.
Wybaczcie mi! <laughs> Nie chciałem zawieść. I czarnym pokebolem go łapię.
Mi już w ogóle ich tylko zostało 4.
Fuck, ile ma twój? Mój 1000 coś.
Nie, mój tyle połowę ma.
Cholera. Uwaga, kręci się, kręci się. Tak! O! Jest, a ty?
Jeszcze nie.
Dawaj!
Mi spierdziela cały czas, a mi 2 duże zostały ultrabole i tyle.
Dawaj! Wow, nie miałem go jeszcze. Dlatego się tak bardzo cieszę.
O nie, jeszcze jednego zmarnowałam. I został mi ostatni.
Dasz radę, dasz radę, Aga. Masz? Czekaj, masz? O, super.
O!
Czekaj.
<laughs> To było dobre.
To będzie intro.
Wiecie, co myśmy przed chwilą robili? <laughs> Robiliśmy miniaturkę do Pawła filmików. Tak się robi miniaturki, ludzie.